Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest premiera zdrapki Szalone zakupy. Przyznam, że rzeczywiście dzisiaj były szalone zakupy, bo byliśmy w Warszawie. Już w Warszawie był Mikołaj dla Adasia. No i jak wróciłam do domu, to też czekała na mnie paczuszka. Nie ma adresu zwrotnego, więc taka, o, takie znaczki. Więc na sam koniec otworzymy tą paczuszkę. No i zrobimy też podsumowanie mojego drapingu w tym miesiącu. Zobaczcie sobie, jak w tym miesiącu biegałam. Jak widzimy, listopad i 103 km przebiegłam. Więc w tym miesiącu dosyć kiepsko. No ale cóż, tak to jest. Zobaczymy, jak było rok. I teraz tak, październik. A w październiku było 59. W październiku było 59, a w listopadzie było 100. Chociaż jeszcze mam 2 dni do końca miesiąca, także te kilometry to już będą takie, że tak powiem, w zapasie. Jak widzicie na monitorze pokazane, że wybiegałam 103 km z kawałeczkiem, więc to są wszystkie zdrapki przegrane, a to są zdrapki wygrane i jest tutaj 22 zł. Wydrapane jak na dzień dzisiejszy do tego momentu 80, na 83 zł zdrapek. No i tutaj jest szansa jakaś poprawić ten wynik, żeby chociaż troszkę więcej było niż 22 zł. No ale powiem Wam, że też uważam, że w tym miesiącu trochę mało pobiegałam. No i postaram się jakoś troszkę więcej, chociaż nie wiem, jak te święta uda się. Jeszcze mam 2 dni w zapasu w tym miesiącu, ale jak się uda mi jutro, pojutrze pobiegać, to nie szkodzi. Gdzieś te kilometry potem sobie w jakiejś premierze wykorzystam. To co, zdrapiemy teraz to szalone zakupy. I jeszcze na koniec będę miała zdrapeczkę z Orlenu. Więc tak, zaczynamy. Bonus. Może wezmę bliżej. Przybliżymy. Żeby było lepiej widać. Plik. Mamy tutaj tak, dwie zdrapeczki mamy z Warszawy i dwie zdrapeczki mamy z mojej miejscowości, tam gdzie mieszkam. 34, 13, 38, 39.
Teraz tak, 19, 36, 32, 37, 33, 24, 12, 29, 6, no i trójeczka. Niestety jest to przegrana. Następna. Mam zdrapki na 20 zł. O, portfel. No bo zostało mi 20 km wybieganych, więc tylko na 20 zł. Ale jak mam coś wygrać, to wygram. Jak nie, to następnym razem wszystko jeszcze przede mną. Więc tak, 28, 35, 06, 30. No już mamy pierwszy obok. <laughs> Więc tak, 31, 9, 4, 34 obok, 29 obok, 7 obok, 13, po prostu szok z tymi obokami, 2 i 18. I znowu przegrana. Nadzieja w kolejnej zdrapce. Bonus złoto, kufer 30, 4. Powiem Wam szczerze, że jeszcze nie wiem, jak poszło Wam wszystkim w premierze na innych kanałach, bo nie miałam kiedy oglądać, ale na pewno sobie później pooglądam. 23. Więc nie wiem zupełnie, jaka ta zdrapka, ale jak widzę, że dla mnie to kolejny raz porażka. <laughs> Ja to chyba nie mam szczęścia do zdrapek, a zwłaszcza w tych premierowych. No ale co zrobić? Widzicie, same oboki. Po prostu szok. 28, 31. Niestety przegrana. I ostatnia zdrapeczka. Sakiewka i safe. 1, 22. Dobrze, że mam tą paczuszkę do otwierania na pocieszenie. <laughs> 23 obok. 3, 19, 37, 34, 11, 28, 16, 31 i 26. No, powiem Wam, że bardzo kiepsko. Więc tak naprawdę wyszło podsumowanie krótkie z wszystkich zdrapek. To idzie do kolekcji przegranych.
103 zł wydałam w tym miesiącu na zdrapki i 22 zł mi się zwróciło. Więc uważam, że jest najgorszy chyba miesiąc z tego wszystkiego. <laughs> Ze względu na to, że mało pobiegałam, no i też mało mi się zwróciło w wygranej. No dobra, lecę po tą zdrapkę z Orlenu. No i na deserek mamy jeszcze tą zdrapeczkę, która też nam nic nie dała. Dwa samochody i nic. Więc idzie do kosza. To otwieramy tą paczuszkę. Nie wiem, od kogo jest, ale ostatnio wygrałam kilka konkursów, więc dwa. Więc może coś jest z tego konkursu. Więc zobaczmy. Zobaczcie, tutaj coś jest ozdobione. O, to chyba jest od Marysi, bo mi się kojarzy. Tak, to jest kartka, więc dostałam swoją pierwszą kartkę świąteczną. To będzie pierwsza karteczka od Marysi z kanału Rodzinka 1 plus 3. <laughs> Świąt wypełnionych radością i miłością, niosących spokój i odpoczynek nowego roku, spełniającego wszelkie marzenia, pełnego optymizmu, wiary, szczęścia i powodzenia. Życzę Rodzinka 1 plus 3. Bardzo dziękuję. Piękna karteczka. Jest to moja pierwsza karteczka, którą dostałam przez YouTube, można tak powiedzieć. Bardzo dziękuję. Ja powiem szczerze, że jeszcze nie wysłałam nikomu, bo planuję to zrobić w piątek lub w sobotę, ale naprawdę bardzo się cieszę, że to przyszło, bo trzeba wcześniej, dlatego że potem będzie Saigon na poczcie. I zobaczcie, jaki fajny dostałam notatnik. Przepiękny. Taki fajny kolor eko z gwiazdeczką. Ślicznie można tutaj odrysowywać. O, taki notatnik. Także bardzo Was chętnie. O, i tutaj fajna czekoladka świąteczna. Bardzo dziękuję. Więc dziękuję Ci, Marysiu, bardzo. Zapraszam Was na kanał Marysi. Bardzo fajny kanał o życiu codziennym. Jest miło tam, sympatycznie. Fajne różne rozmowy się odbywają, vlogi, także naprawdę warto tam czasami zajrzeć i posłuchać sobie, podyskutować. Także zapraszam. Link Wam dam na dole do Marysi. Subskrybujcie jej kanał też. Jest tam bardzo wesoło. <laughs> Także bardzo raz jeszcze dziękuję i jesteś pierwsza. <laughs> 1 plus 3. Także na tym bym kończyła swoje, że tak powiem, szalone zakupy. I chcę zaprosić Was od razu na jutrzejszy odcinek, gdzie zabiorę Was gdzieś w Warszawie, w fajne bardzo miejsce. Dzisiaj tam byłam i jutro będzie odcinek z tego, że tak powiem, tytułu. Subskrybujcie mój kanał, zapisujcie się na rozdanie, które trwa do 1 grudnia i do 30 grudnia, bo mam dwa rozdania. No i czekajcie na rozdanie z okazji 1000 subskrypcji, bo już mi wybiło i bardzo, bardzo z tego się cieszę. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Pa, cześć.